Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj vlog, jedziemy do stajni, miała ze mną jechać Jula, ale nie może, więc muszę jechać sama. E, Jestem po nagranym unboxingu i mam pełno ziół. Nie wezmę dzisiaj na pewno wszystkiego, nie wezmę, ale na pewno wezmę to, co mnie najbardziej interesuje, czyli na wzmocnienie odporności, dziką różę. W ogóle e, prosicie mnie co róż, żebym nagrała nowego foodbooka, pokerka, no bo jednak ta dieta troszeczkę się zmienia, więc no chyba to zrobię, ale nie dzisiaj, nie dzisiaj, niebawem. I wezmę jeszcze jakieś ziółko, nie próbował nigdy chyba krwawnika, a jest to naprawdę fajne zioło. Jeśli nie oglądaliście poprzedniego e, filmu, czyli unboxinga właśnie, gdzie pokazywałam te zioła, to koniecznie wbijajcie tu albo tu, zawsze, czekajcie, z lewej, to tu chyba będzie odnośnik. Krwawnik jest przeciwzapalny, tak ogólnie mówiąc, i ma bardzo fajne właściwości. Czekajcie, nie, jednak krwawnika nie chcę wziąć, chcę wziąć coś innego. Krwawnik jednak nie. E, jest jeszcze lepsze zioło, które ma jeszcze więcej właściwości. Pomyliłam się. Jest to jeżówka. Ona jest też przeciwzapalna, ale oprócz tego przeciwwirusowa, przeciwbólowa. O, i stymuluje procesy regeneracyjne tkanek, więc bierzemy to i bierzemy dziką różę i jedziemy do stajni. I dzisiaj chyba wpadnę do Horsestacka. Może coś Wam pokażę fajnego, bo jest nowa kolekcja Eskadrona, także pokażę Wam może co niecoś. I tak sobie wpadnę na ploteczki, także jedziemy do stajni. Ogólnie podobno jest bardzo zimno, więc nie wiem, czy ta koszuleczka na długi rękaw mi starczy, ale założyłam jeszcze bez rękawnik. Moje ulubione breeches, w sensie leggings z Fagera, dostępne w Horsestacku z hasłem mizerka jeden. Otrzymujecie piętnaście procent zniżki, także zapraszam. No i tak się prezentuje, skarpety z J D Attack. E, ubieram się, zakładam i lecimy. W ogóle mam nadzieję, że od października zacznę chodzić w końcu na siłownię. Może przekonam Kasię i będzie ze mną popierdzielać, albo w ogóle trochę więcej ruchu, bo już trzeba troszeczkę zrzucić ten bębzun, bo nie wiem, kiedy mi się tak przybrało, ale jak wciągnę, to nie widać. <laughs> Dobra, kubawka mnie dopada, jedziemy. Słuchajcie, nie jest tak zimno, jak mi mówili, ale zaczął padać deszcz. Akurat wyjechałam z domu i chwilę później zaczął padać deszcz i tak patrzę i to chyba się nie chce unormować, nie chce przestać. Eee, gorsze od zimna to jest deszcz i zimno. No, stoję oczywiście w korku, bo jakby inaczej w drodze do stajni u nas budują rondo, więc super! Już od początku wakacji chyba jest taki ruch wahadłowy. Mam nadzieję, że to szybko skończą i w końcu um, puszczą, chociaż mówią niby, że do końca roku tak ma być.
Więc mi się to nie podoba. Jeszcze przez trzy miesiące? No, ponad trzy miesiące, łącznie z wrześniem, mają jeszcze robić to rondo. A znając pewnie ich, to pewnie będą robić jeszcze dłużej, więc to nie skończy się na początku przyszłego roku, tylko pewnie dwa miesiące później. Jej, supi. Najgorsze jest to, że zaczyna padać coraz mocniej. Dojechałam do stajni i powiem wam, że udało mi się nawet znaleźć taką dziurę, gdzie nie pada, ale znajoma ze stajni powiedziała, że już od piętnastej ma znowu lać, więc pewnie wezmę pokerka i już go zostawię w boksie, żeby się nie przeziębił. I co? No idziemy, postępujemy i trochę z wami pogadam, bo ostatnio wam się w sumie spodobało, jak trochę wam opowiadałam, więc dzisiaj postaram się odpowiedzieć na jakieś takie pytania, które zadaliście mi ostatnio w komentarzach. Co prawda odpowiadałam na nie w sumie. Cześć Pokerek! W komentarzach, ale pewnie nie wszyscy czytali, także postaram się dzisiaj trochę bardziej rozwinąć te tematy. No i jest poki, a ja mam smakołyki. Plosę. <laughs> Plosę. O, jeden spadł. No nic. Dobra. <laughs> Pokerka już praktycznie wyczyściłam, zakładam mu kalosze. E, posmarowałam mu też nóżkę. O, jak go tam gryzie coś, o, jak go tam gryzie. Idę zobaczę, bo on to nie wytrzyma. Zaraz, co cię tu gryzie? Nie ma żadnej muchy. Nie ma żadnej muchy. Hmm. Chciałam mu związać ogon, bo zawsze jak majta ogonem, to e, wkłada ogon w maść i wszystko roznosi wszędzie. Tylko maść nie zostaje na rance. No i co? Siodłamy i jeździmy, nie? Zrobiłam mu też trawokulki. No trawokulki dostaniesz po jeździe, tak. Taki grzeczny jesteś konik. I mokry strasznie. W ogóle Jula wczoraj jeździła na Pokim i pytam się jej, jak się jej podobało. E, w sensie jak się siedziało w siodle. A ona mówi, że Jezu, zajebiste. Mogliście zobaczyć zresztą screena na Instagramie, dlatego warto mnie obserwować na Instagramie. I tak samo jeśli chodzi o Foodbooka, to jeśli obserwujecie mnie na Instagramie, to wiecie, że Poki ma zmienioną aktualnie paszę, więc warto obserwować Instagrama, warto. No i wracając do tego siodła, pytam się jej, ona mówi, że zajebiste, że tak jej się dobrze siedziało i w ogóle, także była mega zadowolona. Więc wiecie, polecam siodła Dafmak. A tak serio, ja naprawdę je uwielbiam i jest po prostu cudowne. Jest jedno z lepszych siodeł, w których siedziałam. Jeśli ktoś by się pytał, jest to siodełko Dafmak Mirage. Dobra, nie wiem, czy mi to wyjdzie. Wsiadam na konia i postaram się wam nagrać.
No dobra. Pokerek. Stoimy. Pięknie, czekaj, jak to nagrać, żeby to było dobrze. O, wsiadłam. <laughs> Tak trochę nieudolnie nagrałam, ale nagrałam. I wyjeżdżamy sobie ze stajni. I lecimy na halę. O tam. O, wieje. Tutaj zawsze wieje. Wychodziłam z domu, nie wiało. Przyjeżdżam tutaj, wieje. <laughs> Nie rozczesałam mu grzywy. Super koń. O, nie bój się. <laughs> Tego się przestraszył drążków. <laughs> Drążków się boisz. Spokojnie. Podjedziemy i zobaczysz zaraz. Nie bój się. Ha? Będziesz odważny? Czy będziesz uciekał? No. Będziesz uciekał. <laughs> Ostatnio do tego podchodziłeś, nie? Żeby coś. Prr. Mhm. Ostatnio to dotykałeś nosem, nie? Żeby coś. <laughs> No ja wiem, no to teraz jest w innej pozycji. Masz prawo się bać, bo przecież wiesz, nie skaczesz ani nic i teraz jesteś taki bojaźliwy, tak? Nie, jesteś odważny. Odważny chłopak. O tak, tak, właśnie taki odważny jesteś. Nie bój się. Prr, prr. Okej, okej, okej. Pochodzimy sobie trochę koło tego i w końcu przestaniesz na to zwracać uwagę. Tak? No. Wstępujemy sobie, Pokerek się trochę uspokoił, ale wstępujemy na tej drugiej połowie hali, bo na razie troszeczkę go przerósł ten leżący straszak, ale już powoli chilluje, więc jeszcze trochę tak pochodzimy i zaczniemy się bardziej do niego zbliżać. Natomiast ostatnio Wam opowiadałam o moich studiach, na które się dostałam, czyli zwierzęta w rekreacji, edukacji i terapii. I padło pytanie, czy jakby na tych studiach też są zagadnienia, czy w ogóle z hipoterapii. To ogólnie na ten moment, co wiem, to wygląda to tak, że już na grupie uzgadnialiśmy jakby w jakich grupach chcemy być. Czy specjalizacji hipoterapii, czy dogoterapii, bo taka też jest możliwość. Natomiast ja ze względu na to, że uwielbiam koniki, pieski oczywiście też, ale chciałabym raczej iść przyszłościowo w koniki, To zdecydowałam się na hipoterapię i domyślam się, że tam będzie większość zajęć po prostu, jeśli chodzi o tematykę hipoterapii i terapii ogólnie ze zwierzętami, a tym bardziej z konikami. Także odpowiadając właśnie na to pytanie, hipoterapia jest. Zostajemy dalej w temacie szkoły, bo następne pytanie to było, po jakiej szkole średniej jestem. I może być to dla wielu z Was w sumie zaskoczenie. Ja jestem po technikum. I to nie byle jakim, bo po technikum rolniczym. I żebyście nie myśleli, że może ja byłam w rolniczym, miałam po prostu inny kierunek. Nie, ja byłam na rolnictwie. Tak, ja jestem po technikum rolniczym, moi kochani. Po kierunku właśnie rolniczym. I mam wszystkie zdane egzaminy i jestem rolnikiem. <laughs> Mogę wziąć dofinansowanie, kupić ziemię i tak dalej, i tak dalej. E, więc to jest na pewno przydatne w tym, co będę chciała jakby robić w życiu, bo jeśli nie wiecie, ja bym chciała mieć swoją stajnię pensjonatową i pewnie rekreacyjną. Chciałabym móc pracować dalej z konikami i na tym zarabiać, żeby to była moją pracą taką, wiecie, dochodową i myślę, że jakieś predyspozycje do tego są. Zobaczymy, jak wyjdzie. To jest takie, taki mój mały cel, o, w życiu. Oczywiście po technikum poszłam na studia, bo zdawałam oczywiście maturę, no i skończyłam zootechnikę ze specjalizacją zootechniczną i rehabilitacją koni. Więc fajnie, cały czas do przodu i cały czas coś w tym kierunku działam właśnie związanego z końmi. No, już coraz bliżej się zbliżamy i, i konie dostaje paniki. Super. <laughs> Lecimy dalej z pytankami. No, wycierał nos, ale nie zdążyłam nagrać. I właśnie zaczęło padać. Super. Teraz pytanie natomiast jest o czapraki, takie luźniejsze. Jak o nie dbam i jakie produkty stosuję. Więc słuchajcie, no ja nie dbam jakoś w szczególności o moje czapraki. Mam ich tyle, że naprawdę one jakoś nie nadążają się brudzić. Ale jeśli już piorę, to kurczę, zawsze prałam, w sensie oddawałam dla taty i on prał w firmie, bo w firmie ma taką pracowniczą <laughs> pralkę i wiecie, i nie szkoda tej domowej, ale w sumie ostatnio, jak już się wyprowadzili moi rodzice z domu, to zaczęłam prać wszystko w tej mojej jednej pralce, bo jakby mi to nie przeszkadza, że piorę moje ciuchy na co dzień i rzeczy końskie. Nie wiem, chyba koniary po prostu tak mają, nie mam pojęcia. Ale wcześniej normalnie proszek i na trzydziestu stopniach jazda. Ważne jest, żeby właśnie nie przesadzić z temperaturą.
Ale no wiadomo, proszek też trzeba mieć specjalny. Natomiast teraz, jeśli piorę moje czapraki, to wlewam tylko takiego specjalnego płynu z K dziewięć chyba, nie jestem pewna. Jak wrócę do domu, to Wam pokażę, bo jest on świetny, zabija e, zapach tego potu końskiego, w ogóle zapachu końskiego i naprawdę rewelacyjnie czyści e, czapraki e, czy jakieś derki. Musiałam zmienić rękę, bo mnie już prawa boli od trzymania kamery. Ale jeszcze chciałam powiedzieć, że no jest taki hipoalergiczny, nie uczula, więc na pewno fajnie się sprawdzi właśnie do prania takich końskich rzeczy, żeby później nie uczulić konika, także spoko. Jak wrócę do domu, to na pewno Wam pokażę go. <laughs> Teraz był lekki luk, ale ogólnie dzielnie idzie. Było jeszcze pytanie o moją kurteczkę ze Spuksa, taką niebieską. Jest to kurteczka taka przeciwdeszczowa, przeciwwiatrowa, ona no nie ma niestety wypełnienia. Kosztuje trochę, ale jest fajna, fajnie wygląda i ja ją bardzo lubię właśnie na taką pogodę jak dzisiaj. Byłaby idealna, ale nie wzięłam jej z domu i żałuję, bo teraz jak będę musiała wrócić do stajni, to cała zmoknę. Pogoda się zrobiła tak straszna, tak leje mocno na zewnątrz, że aż jestem przerażona i mam nadzieję, że jak najszybciej skończymy już wstępować, bo już nie chcę. Strasznie. Słyszycie to? Tragedia. Jezu. Nienawidzę jesieni! Aż poker się zesrał. Super, jeszcze będę musiała to sprzątać. Ale na sam koniec jeszcze podejdę z nim do tego straszaka, bo po prostu nie mogę z nim wytrzymać. On się tak go boi, nie wiem dlaczego. Jest po prostu inaczej ustawiony, bo zawsze leży jakby pionowo na czymś oparty, a dzisiaj jest tak położony poziomo i no mega się go boi, jakby nie wiem, pierwszy raz go widział. Tak jest, super koń. Brawo. Jednak nie jesteś taki głupi, jak myślałam. <laughs> Ojej. <laughs> Super, dobry koń, aleś był przerażony dzisiaj tym, mega był przerażony. Ale pokonał swój lęk. Ty to jesteś, gościu. Słuchaj, to nie jest nic groźnego. Chodź. Chodź. No zobacz sobie. Put. Aha. I to już tyle z twojej paniki?
Super. Czyli całą jazdę praktycznie panikowałeś, bo to tutaj leżało, a teraz w sumie masz w to wywalone? Tak nie dotykaj, bo jak spadnie, to będzie lipa i będziesz jeszcze bardziej się bał. To już wtedy pójdziesz. Bo się przewróci i wtedy uuu, wtedy to będzie. Możemy zrobić tak. Ale z tobą to ja nie wiem. Bo jak ja cokolwiek tutaj teraz ruszę, to ty pewnie będziesz w wielkiej panice, prawda? Nie dotykaj, bo jak spadnie, to będzie dupa. Czekaj, cofnij się. Patrz, ja zrobię inaczej. Cofnij się, przyglądaj się. Patrz, ja to położę, nie bój się. O, teraz możesz sobie dotykać. Tylko że ty to znasz. To zawsze tutaj stoi. I tylko dzisiaj panikujesz. Głowa ci dzisiaj boli? Chodź, podejdź. Chodź. No. To już nie jest takie straszne, tak? Teraz już można tego dotknąć. Można koło tego przejść, tak? Mhm. Teraz sobie już jest spoko. Zaprzyjaźniłeś się, tak? <laughs> Co jest tu było nie tak? Koniu. Możemy to jeszcze dotknąć. O. Znaczy to dotknę też z tobą. Patrz, można tu kopytko postawić. <laughs> Mogę ci to jeszcze przysunąć. O. To tego tak bardzo się bałeś. Tak. No. A teraz można nawet to nosem potrzeć, tak? No, już koniec swojego zainteresowania. Aha, jeszcze z tej strony. Okej, super, fajnie. Podoba mi się to, że tak bacznie to badasz. Może następnym razem nie zrobisz paniki na całą stajnię? Nie no, tak źle nie było. Nawet... A, teraz można to nawet ugryźć. O wow! Ale ty jesteś niesamowity. Nie, niesamowity. Najpierw się bałeś, a teraz to gryziesz? Niesamowite.
Jesteś niesamowity koń. Naprawdę. Nie no, ogólnie trzy czy czte-, cztery razy tutaj sobie koło tego przeszliśmy i nam się udało. No ale na początku to wiecie, to było, Boże, matka, co ty tu postawiłaś? Żebym to jeszcze ja tu postawiła, ale nie. Ale już to można lizać, gryźć, super zabawa jest, nie? Teraz już, już ci to nie przeszkadza tak bardzo, już nie ma paniki, tak? <laughs> Chodź, jeszcze kilka razy koło tego pochodzimy i idziemy do stajni. <laughs> Super! Wow! Teraz można koło tego bez problemu przejść. No tak, jak matka na przodzie, to nagle koń się staje odważny. Pokerek czeka na jedzonko, właśnie mu wrzuciłam trawokulki. Zobaczcie, jakiego boksik wygląda. Sianko, sianko, sianko. I zobaczcie, jaka biała jest stajnia. No dobra, już trochę umorusał pokerek. Bo to pokerek, tam jakaś kubka, ale ogólnie nasza stajnia była dopiero co malowana, wszystko umyte, więc wszystko na zimę jest czyściutko, pięknie wygląda. Tak? Tak, właściciele ładnie dbają, nie? Żeby było pięknie dla pokerka. No i dla innych koni, ale dla pokerka w szczególności oczywiście. <laughs> Idziemy na szamkę? Idziemy. Od razu na szamkę. Jestem właśnie w trakcie przygotowywania jedzonka, już mu wsypałam musli. Jak widzicie, kończy nam się. No i w sumie granulat już prawie też wyszedł. Dzisiaj myślę, że już wsypię tą paszę. Jest to nowa pasza dla Pokiego. Ona jest mało energetyczna, bardziej właśnie taka tłuszczowa, żeby no nie brakowało mu tego tłuszczyku i żeby nie spadał z masy. I to jest dokładnie Revital Cambes. I to ona ma postać takich, zobaczcie, granulek. Jest to oczywiście Eggersman, także myślę, że tutaj do granulatu już wsypię. Powoli przyzwyczajam go do tej paszy, tak jak e, wiadomo powinno się robić, czyli po prostu miarka, wiecie, nie, Boże, miarka, e, garść musli, garść granulatu, no i wiecie, coraz bardziej obcinamy, obcinamy, aż w końcu przejdziemy tylko na to, także tak to wygląda, ale e, więcej Wam opowiem na pewno w jakimś foodbooku, może zbiorę się i w końcu coś nagram. Zobaczcie, co ja tutaj mam. Piękna, dzika róża. Wsypujemy po dwie miarki do śniadanka. Ale pięknie wygląda. A tak wygląda jeżówka. Zobaczcie, jak ładnie, a pachnie niesamowicie. Wezmę troszkę i zobaczymy, jak poker zareaguje. Chodź, pokuś. Otworzymy tutaj. Proszę, spróbuj. O, o. Wow. Smakuje?
Jeszcze byś chciał? Tutaj zobacz, spadło. Proszę. O, ale smakuje. Dobra, dosypujemy. Powiem wam, że to tak ładnie pachnie, taką słodkością, że sama mam ochotę to zjeść. Miałam jakiegoś potężnego farta, bo w sumie padało tylko jak jeździłam, więc nie zmokłam. Juhu! A teraz wracam do domu. Nie wiem, czy jeszcze wracam do domu. Zajadę do Horsestacka może. Zobaczę. Jestem strasznie głodna. W sumie dobrze, że jestem głodna. Trochę. Ja i tak dobrze wyglądam. <laughs> Ale no nie wiem, może jeszcze zajadę na chwilę do Horsestacka, żeby pokazać wam co nieco nowej tej kolekcji Eskadrona, bo wiem, że dużo osób jest zaciekawionych nią. Pokazywam ją na moim Instagramie, no ale nie każdy obserwuje na Instagramie, więc postaram się zajechać i wam pokazać. Co prawda jestem trochę głodna i zanim dojadę do domu i zrobię sobie jedzonko, to minie sporo czasu, no ale trzeba się chyba poświęcić trochę. Dojechałam i mój ulubiony sklepik. No i jesteśmy w raju, słuchajcie. Pokażę wam nową kolekcję Platinum. Zielony, który mi się mega podoba. Pokazywałam go na Instagramie wam już, ale kto nie obserwuje oczywiście na Instagramie, to jeszcze tutaj pokażę. Taki zielony. O, tutaj też jeszcze ten świecący. Te świecące mega mi się podobają. Tutaj mamy y, wąż albo krokodyl, nie wiem. Krokodyl, wąż, krokodyl, co tam za różnica? W trzech kolorach. O, tu też zobaczcie, są torby. Szczotki. O, do tego zaraz przejdziemy. No i takie śliskie trochę czapraczki. Też z takim krokodylkiem. I mega mi się też podoba ten. On tak pięknie świeci. Granatowy. Ja myślę, że przy następnym zamówieniu te dwa, o ten i ten, o, o ten, będą, będą moimi faworytami i na pewno je wezmę. Ale no ten zielony jest po prostu przepiękny. Wypasował mi do mnie dzisiaj. Ja jestem na zielono, on jest zielony. Pięknie by było. Tutaj jeszcze torby na szczotki. Do wyboru, do koloru. O, zobaczcie, tu jeszcze jest fajna półka. Kalosze, ochraniacze. Pyk, pyk, pyk. Nauszniki, pełno nauszników. Do wyboru, do koloru. Jasne. I ochraniacze. Cud miód. No i nowa kolekcja missus Ross Equestrian, która niedawno wleciała do Horsestacka. No powiem wam, że te czapraczki robią wrażenie. Są też oczywiście ubrania dla jeźdźca, na pewno na stronie znajdziecie. Zostawię wam oczywiście link w opisie. Ale no zobaczcie, jak one wyglądają. Ten fiolet, ten fiolet jest przepiękny.
Z takich nowości, które jeszcze wjechały do Horsestacka, jest to Pikeur. Nowa kolekcja, zobaczcie te koszulki. O, ten zielony mi się mega podoba. Na pewno sobie wezmę do kompletu, do kompletu z czapraczkiem. No i granatowy. Ale też jest czarny i taki szarawy, zobaczcie. O, Black Olive. No, piękne. Zobaczcie, jeszcze są takie golfiki, też w różnych kolorach. No, do wyboru, do koloru, naprawdę. O, to jakiś fiolet też ładny. Piękny. Chyba też się skuszę na niego. Dla odważnych taki róż. Dajcie znać, który kolor jest waszym faworytem. Z tego, co jeszcze wiem, to wjechała nowa kolekcja bryczesków z Horze. O, w całkiem rozsądnych cenach, słuchajcie. A z moim hasłem, najlepszym oczywiście, najlepszym, Mizerka jeden, zgarniecie piętnaście procent zniżki. Także zapraszam, zapraszam do korzystania z kodu. No i oczywiście dostaniecie też wtedy takie ładne zdjęcie ze mną, więc zapraszam. Jakby ktoś się jeszcze zastanawiał, to o tym płynie mówiłam, um, jeśli chodzi o pranie czapraków czy derek. I mega mi się ogólnie sprawdza, tu etykieta mi się już sprała, ale jest naprawdę w porządku, sprawdźcie sobie. Ja już wróciłam do domu, jestem w trakcie pichcenia obiadku. Dajcie znać koniecznie, jak Wam dzisiejszy vlog się podobał. I dajcie znać koniecznie, który kolor z kolekcji Platinum Eskadrona podoba Wam się najbardziej. Chętnie poczytam w komentarzach. Jeśli macie jeszcze jakieś do mnie pytania, to zadawajcie je na dole, ja postaram się w filmach troszeczkę bardziej o nich opowiadać, przybliżać jakiś temat. Możecie też pytać o jakieś poglądy, co sądzę o czymś, także wtedy będę Wam opowiadać o tym na filmach. Mam nadzieję, że taki vlog Wam się podobał. Jeśli tak, koniecznie zostawcie łapkę w górę, subika na dole, koniecznie z dzwoneczkiem, by nie przegapić kolejnych filmów. Ja się już z Wami żegnam. Buziaki, cześć i pa!